Witam Państwa najserdeczniej. Kolejny odcinek serii V A T Dla Zaawansowanych wiąże się z problematyką oszustwa podatkowego, które tak często jest uwypuklane w tej narracji judykacyjnej, że to jest coś musi być związane z oszustwem, zresztą to jest jakieś pokłosie również takich dziwnych, nie zawsze zrozumiałych wypowiedzi, również normatywnych na szczeblu wspólnotowym i artykułu sto osiem ustęp jeden ustawy. Ja o tym przepisie to mieliśmy nieraz okazję mówić i w związku z różnymi aspektami jego potencjalnego zastosowania. Wątek, który chcę dzisiaj podjąć, jest zasugerowany przez słuchaczy. Wiąże się z takim oto dość prostym przypadkiem. Podatnik wystawia fakturę w przekonaniu, że to jest faktura i że czynność miała miejsce na rzecz danego kontrahenta, czyli działa od początku do końca w dobrej wierze. Przy czym po pierwsze czynność, pierwszy, pierwszym przypadkiem jest czynność miała miejsce, ale została wykonana na rzecz zupełnie innego podmiotu, czyli mamy klasyczną pomyłkę co do kontrahenta podanego na fakturze. Na fakturze jest ktoś, kto nie był z tego tytułu nabywcą czy usługobiorcą. Na drugi przypadek polega na błędzie zarówno co do faktu wykonania czynności, jak i, jak i kontrahenta. No siłą rzeczy nie było czynności, nie było też usługobiorcy czy nabywcy towarów. To wiąże się zwłaszcza z faktem nieodebrania towaru przez nabywcę albo zaginięcia przesyłki w trakcie przewozu, zwrotu towarów, który nie dociera do nabywcy. No, wydawcy to mają z tym na, na co dzień kłopoty. Książka jest wysłana i nigdy jest nieodebrana, mimo skutecznie zawartej umowy sprzedaży, ale książka wraca, być może jeszcze raz zostanie wysłana, ale zanim wróci, to mijają często nie tylko miesiące, co najmniej tygodnie, i, i, a już faktura została zaewidencjonowana i, i zadeklarowana. I jako podatek należny, a nie jako faktura w rozumieniu artykułu sto osiem.
Bo podatnik działa w obu przypadkach w dobrej wierze i jest przekonany, że jest to faktura z tytułu zdarzenia, które miało miejsce lub będzie miało miejsce w okresie, w którym ten, ten dokument został zaewidencjonowany. To są dużo częstsze przypadki niż sytuacja, która jest najczęściej podkreślana albo przedstawiana jako typowa, że to jest faktura świadomie sfałszowana. Czyli ten ktoś, kto wystawiał, wiedział, że wykonał czynność, ale chciał wyłudzić zapłatę od kogoś innego albo nie wykonał czynności i komuś na rzecz kogoś wystawił ten dokument fakturopodobny, często zresztą za jego, za zgodą tego, na rzecz kogo został on wystawiony, no bo to są te faktury puste w tym znaczeniu, że nie były, było wiadomo, że mamy do czynienia, z góry było wiadomo, że nigdy tej czynności nie będzie. I do tej pory miałem okazję przedstawić pogląd, zresztą pogląd, który jest zgodny z praktyką, o której się nie pisze, bo jak wiemy o wacie, nie tylko o wacie, ale o wacie jest tak zwane piśmiennictwo fasadowe, które pomija rzeczywistość i tam, zwłaszcza tam obrac, zajmujące się głównie komentowaniem jakichś najnowszych wyroków, bo starszych się nie komentuje, bo już nikt o nich nie pamięta, czyli takie bieżące komentatorstwo w zasadzie nie, nie dostrzega większości problemów, znaczy w zasadzie wszystkich problemów, których nie dostrzega judykatura. Judykatura nie dostrzega problemów nie tylko dlatego, że, że, no, że, że to nie zarzut, po prostu takie problemy do niej nie docierają, <laughs> więc w związku z tym dlaczego mają nimi zajmować się? Judykatura nie działa przecież z urzędu. Tylko wtedy, kiedy w procedurze zostanie sprawa do niej skierowana, czyli będzie musi mieć ten swój prolog działań ze strony organów administracji rządowej. W tej niefasadowym piśmiennictwie, które jest zgodne z powszechną praktyką, tylko o której się nie mówi, jest to, że te faktury, o których mów, o których wspomniałem, wystawione pod wpływem błędu, anuluje się. Anuluje się, jest to normalna, codzienna praktyka, wbrew tym wszystkim opowiadaniom, że się nie da anulować, bo faktura została wprowadzona do obrotu prawnego. Ona nigdy nie została, ona nigdy nie była w obrocie prawnym, ponieważ Ten dokument nie wywoływał skutków prawnych, więc nigdy nie był w obrocie prawnym. Był wysłany jako faktura, natomiast nie był od samego początku fakturą z tytułu zdarzenia. W związku z tym nie mógł wywoływać skutków prawnych i jeżeli został nawet użyty przez nabywcę, to nabywca, jego czyn użyty w tym znaczeniu potocznym i kodeksowym, czyli użyty w związ-, w okolicznościach wskazujących na, na, mających wpływ na o zmniejszenie należności publiczno-prawnej, no, czyli odliczył, zaliczył go w koszty, to ten podmiot jest jakby odrębne zagadnienie. On użył go księgowo, czyli ewidencyjnie, podatkowo i najczęściej, jeżeli on, to też działał pod wpływem błędu, no bo mógł wyzyskać błąd, ale to zostawmy z boku. Najczęściej ten podmiot, jeżeli przez nieuwagę przyjął tę fakturę, miał zaufanie do kontrahenta, no potem się dopiero później okazuje, że tej czynności nie było w ogóle albo była wykonana na rzecz osoby trzeciej. My znamy z praktyki przykłady, że nawet takie faktury zostały zapłacone. W te faktury się anuluje skutecznie, ze skutkiem wstecznym, retrospektywnym. Ta faktura jest anulowana na miesiąc i, i, i usuwana z, z ewidencji w miesiącu, w którym zostały zaewidencjonowane, czyli ona nigdy jest jakby usunięty jej byt ewidencyjny. W związku z tym y, również traci ona w momencie anulowania cechy dokumentu, o którym mowa w artykule osiem, sto osiem ustęp jeden. Czyli to, że ona pojawiła się, a potem się zniebyliła, nie jest, jest skuteczne i ostateczne. Czyli nie wiąże się ono ze skutkiem powstania należności zobowiązania podatkowego, o którym mowa w tym przepisie. I, y, natomiast jeżeli ta faktura była od początku, nie była anulowana, bo może nie być anulowana, albo nie była wystawiona pod wpływem błędu, tylko została, była wystawiona celowo, czyli świadom-, podatnik brał pod uwagę, znaczy wystawca, bo on może nie musi być, bo on z tego tytułu nie jest podatnikiem, brał pod uwagę, że albo miał zamiar bezpośredni wystawić fakturę, dokument fakturopodobny mimo braku czynności, albo chciał ob-, y, Wystawić na inny podmiot, to się rzadziej zdarza, ale też, że czynność miała wykonana, ale kogoś tam dofakturuje. Taka, czyli, tak, czyli miał, działał w złej wierze. No to wtedy y, pytanie jest, czy po pierwsze, czy y, taki dokument można anulować. Znaczy, my stoimy na stanowisku od lat, zresztą niekwestionowanym w praktyce jak dotąd, że po pierwsze anulować można dokument wystawiony w dobrej wierze, czyli nie chciałem i nie brałem pod uwagę, nie chciałem wystawić faktury w rozumieniu artykułu sto osiem i jej nie wystawiłem i nie miałem zamiaru jej wystawić oraz nie godziłem się na jej wystawienie. I ten dokument można, nawet trzeba anulować, a nie można anulować. Natomiast czy można anulować fakturę, która jest świadomym fałszerstwem? No wydaje się, że nie. Dlaczego? No bo nie można anulować dowodu, czyli w istocie odeb-, jakby przenieść w sferze niebytu dokumentu, który potwierdza popełnienie przestępstwa. Czyli niektórzy mówią, a skąd to ten pogląd? To jest typowym poglądem o charakterze ostrożnościowym. Jeżeli anuluję dokument, to anuluję jego formę, która była niewłaściwa dla, z punktu widzenia treści zdarzenia. Natomiast wtedy, nie anul-, jeżeli dokument jest fałszerstwem, to on jest tą, tym fałszerstwem, on jest dowodem popełnienia, a nie, i nie, być może za nim się kryje inne przestępstwo, tylko ono w tym momencie nie ma tu znaczenia. No znowuż polemika z tym wiąże się, yy, wiążąca się z tym yy, podkreśla, że przecież musi być domniemanie działania w dobrej wierze i że każdy podatnik, który anulował fakturę, przyjmujemy, że on y, skutecznie ją anulował, bo działał w dobrej wierze, bo y, jest domniemanie działania obywatela w dobrej wiary, a jeśli władza chce udowodnić, że anulowanie jest nieskuteczne, że w ogóle nie ma żadnego znaczenia, czyli dokument w dalszym ciągu istnieje mimo jego anulowania, to musi udowodnić, że to był dokument wystawiony w złej wierze. Jestem bardzo bliski temu poglądowi. Zresztą yy, Rzadko się zdarza, żeby oszuści ci prawdziwi, którzy się nawet potem do tego przyznają, anulowali faktury. Oni je po to wystawili, żeby ich nie anulować. Anuluje faktury ten, kto chciał wystawić fakturę z tytułu rzeczywistego zdarzenia, a wystawił fakturę w rozumieniu artykułu sto osiem. I kończąc ten wątek, no może rzeczywiście jest tu jakieś nawiązanie w tych poglądach wyrażonych w judykaturze, że artykuł sto osiem nie ma zastosowania, jeżeli nie wiązał się z oszustwem. On ma zastosowanie. Ma zastosowanie. Tylko on y, zastosowanie ma dopóty, dopóki istnieje ta faktura w rozumieniu artykułu sto osiem, no bo nie, nie wytwórzmy wykładni kontra legem. Faktura została wystawiona, natomiast faktura wystawiona pod wpływem błędu, wystawiona w dobrej wierze, jest fakturą, którą nie można, ale należy anulować, bo ją trzeba usunąć z, ob-, z, jak, z jakkolwiek pojętego relacji y, o charakterze gospodarczym, czy też relacji, które, które mają, mogą wywołać skutki prawne, no bo ona wywoła skutek prawny, ale skutek prawny w sferze prawa karnego. Czyli y, nie wywołuje skutku prawnego jako faktura, tylko wywołuje skutek prawny jako, y, jako sfałszowany dokument. To jest, to też jest skutek prawny, tylko y, to nie jest obrót prawny, tylko użycie sfałszowanego dokumentu. Kończąc, chciałbym Państwu podziękować za dotychczasowe sugestie związane z niniejszym cyklem. Chcę również podziękować za, za sugestie dotyczące kolejnych odcinków, a zwłaszcza powrotu do problemu faktur, faktur tych tak zwanych ustrukturyzowanych, ich, ich skutecznego użycia. Jak wiemy, to zostało szczęśliwie pod wpływem zresztą nie tylko mojej krytyki oddalone no, dość, dość na odległy czas, czyli na takie trochę święte nigdy, no bo dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to jest, to jest dla nas już no, stan, który nie sięgamy wyobraźnią pod każdym tego słowa znaczeniu, bo nie wiemy, co się zdarzy w ciągu najbliższych tygodni, a już na pewno miesięcy, więc na razie się tym nie należy przejmować. Zresztą sądzę, że to też będzie dalej przesunięte, bo to jest absurdalny pomysł. Być może jest inna, racjonalna wersja tego, Tego właśnie, właśnie czego, no właśnie czego poza, poza biznesem, który ma ktoś stworzyć, który ma ktoś zarobić dzięki, zrobić dzięki ustawodawcy. Centralny rejestr faktur zupełnie inaczej należy stworzyć. Ci, co to wymyślili, nie rozumieją fakturowania. Ponad grubo ponad połowa wszystkich podatników i zdecydowana, absolutna większość faktur jest i w Polsce będzie wystawiana przez najbliższym czasie w formie papierowej, ponieważ to faktura jest tak istotnym dokumentem, że nadanie mu formy elektronicznej nie zabezpiecza interesów wierzyciela. I to jest w tej sprawie najważniejsze. A już na pewno nie zabezpiecza interesów wierzyciela jakaś faktura ustrukturyzowana, której nawet na oczy nie widział nasz dłużnik. Pozdrawiam Państwa najserdeczniej. Do widzenia.